Marzena Gitler, Głos24. Przedstawiciele czterech klubów Rady Miasta Krakowa zorganizowali dziś przed Urzędem Miasta konferencję prasową, aby poinformować o swojej inicjatywie powołania specjalnej komisji, która zajmie się nową spółką miejską Kraków 50.20. Moim rozmówcą jest pan Łukasz Maślona, przedstawiciel klubu Kraków dla mieszkańców. Panie radny, proszę krótko wyjaśnić, o co w ogóle w tym wszystkim chodzi, bo większość mieszkańców jednak tak naprawdę nie ma pojęcia, czym jest ta nowa spółka, kiedy została powołana i jakie wokół niej są kontrowersje.
Tak, prawie rok temu radni zapewniani przez prezydenta i ówczesną panią prezes KBF-u zgodzili się przy sprzeciwie chociażby klubów Kraków dla Mieszkańców czy Prawo i Sprawiedliwość na powołanie spółki, która miała się zajmować m.in. zarządzaniem Centrum Kongresowym, takimi punktami informacyjnymi i wtedy nie pojawiały się informacje o tym, że ta spółka będzie tworzyć miejską telewizję. A właśnie ta druga magistracka telewizja w ostatnich przynajmniej miesiącach stała się takim zarzewiem bardzo wielu artykułów i doniesień medialnych, ale też po prostu skarg ze strony mieszkańców, że publiczne pieniądze wydawane są w sposób niewłaściwy, że kilkanaście milionów złotych naszych pieniędzy zostało wydanych na stworzenie studia telewizyjnego i tworzenie drugiej miejskiej telewizji, no, która, jak mieszkańcy twierdzą, jest taką troszkę propagandową formą przekazu ze strony magistratu, takiej narracji, jaka tylko i wyłącznie jest pochlebna wobec prezydenta czy urzędników. Mieszkańcy zwracają uwagę na to, że nie tak powinno się wydatkować publiczne pieniądze, bo po to są niezależne media, żeby informować o pewnych wydarzeniach i działaniach miasta i niekoniecznie zamiast parków czy remontu chodników trzeba zakładać drugą już miejską telewizję.
Spółka Kraków 50.20 miała przyjąć część funkcji i część majątku Krakowskiego Biura Festiwalowego, które poprzednio organizowało kongresy, administrowało Centrum Kongresowym ICE. No ale okazuje się, że ta sprawa budzi też wątpliwości prawne. Była prezes KBF złożyła wniosek do prokuratury o sprawdzenie procedur, prawidłowości, zgodności z prawem tych procedur przekazania majątku, a chodzi o niemały majątek. Łączy się z tym też zapłata dużego VAT-u. Dlaczego państwo jako radni uważacie, że też powinniście się tym zajmować? Czy nie macie zaufania do prokuratury?
My przede wszystkim chcemy zbadać, czy wybrano najlepszy wariant przekazania tego majątku trwałego, dóbr materialnych i niematerialnych z KBF-u do spółki. Bez względu na to, czy jesteśmy za tym, czy nie, chcemy sprawdzić właśnie poprawność tego typu operacji. Natomiast prokuratura nie zajęła się tą sprawą, bo uznała, że to nie jest jeszcze ten etap, gdzie mogłaby analizować fakt niezakończonego jeszcze do końca procesu. Natomiast my, wiedząc już, że są nieprawidłowości, Bo źródłem chociażby takiej wiedzy są sami urzędnicy, którzy na siebie donoszą do prokuratury, no to musimy temu się przyjrzeć, ponieważ nie można dopuścić do sytuacji, że dochodzi do łamania prawa teraz już, a my będziemy czekać, aż ten fakt zaistnieje i dopiero wtedy ścigać tych, którzy być może popełnili jakieś wykroczenia. Ponadto mówimy o niebagatelnych kwotach. Kwota VAT-u samego, który gmina będzie musiała zapłacić za samo przeniesienie tego majątku, to jest prawie 3 miliony złotych. Do tego jeśli dodamy kilkanaście milionów złotych kosztów funkcjonowania telewizji i jeszcze szereg innych wątpliwości dotyczących przetargów, chociażby non-stop dokumenty dotyczące różnych zadań, które spółka chce realizować, pojawiają się w internecie i widzimy, że coś jest nie tak, no to musimy to przeanalizować, musimy sprawdzić, czy to wszystko jest zgodnie z prawem. Jeśli uznamy za stosowne i komisja, która zostanie powołana, będzie o to wnioskowała, wtedy będziemy powiadamiać właściwe służby, no i będziemy również rekomendować podjęcie całej Radzie Miasta jakichś konkretnych działań, żeby przeciwdziałać temu, co być może jest nieprawidłowe.
Czy Państwo uważacie, że zmienił się układ w Radzie i że na przykład jeśli wykaże się, że są jakieś nieprawidłowości, to tę spółkę będzie ostatecznie można zlikwidować?
Ja jako przedstawiciel klubu, który krytycznie spogląda na wydatki i to, co dzieje się obecnie w naszym mieście, czym zajmują się urzędnicy i sam prezydent, uważam, że trudno będzie jednak w jakiś sposób definitywnie rozstrzygnąć te kwestie, natomiast sam fakt naświetlenia niektórych danych być może skłoni też nie tylko mieszkańców, ale samych urzędników, że nie warto aż tak szastać publicznymi pieniędzmi i że trzeba z pokorą podchodzić do wydatków, bowiem wszyscy wiemy doskonale, że czeka nas kryzys, albo już ten kryzys u nas jest. Mamy szalejącą inflację, galopujące ceny, kryzys energetyczny. W związku z tym za chwilę pojawią się głosy, że trzeba w mieście oszczędzać. Nie dalej jak kilka dni temu prezydent chwalił się, że w magistracie na weekend trzeba wyłączyć komputery, gasić światło i skręcać kaloryfery, a tymczasem publiczne pieniądze, można powiedzieć, wyrzucane są w błoto na funkcjonowanie telewizji, którą w porywach ogląda kilkadziesiąt osób dziennie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.